Dzień dobry, dzień dobry. Witam was w odcinku bardziej takim no pokazującym, jaki mam w sumie sprzęt, bo parę osób się mnie pytało, na jakim sprzęcie robię, czy pokażę sprzęt. Od razu mówię, nie na YouTubie. <laughs> Więc tutaj dla tych osób i dla zaciekawionych będę dzisiaj pokazywał mój sprzęt. Od razu mówię, ja na tych samych słuchawkach, co ja pokazuję, ja tak samo teraz nagrywam ten filmik i audio. W tle mogę puścić jakiegoś złamasa. No. I tak. To jest słuchawki firmy, proszę zobaczyć, Red Dragon. Jak patrzyłem, to jest po prostu poboczna gałąź jakiejś wielkiej firmy. Co dalej można o nich powiedzieć? Ich jedyne minusy w sumie wyglądowe to są, o proszę zobaczyć, tutaj są takie kabelki wystające z tego. To są ich jedyne minusy w sumie wyglądowe. Tak to jak na taką cenę i taki wymyślony design, to oni naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Powiem szczerze jeszcze tak, designowo to te metalowe są zarąbiste. One są zrobione na to, by, o proszę, przedłużać te słuchawki, czy tam je skracać, żeby pasowały idealnie do głowy. Ale najlepsze są i tak to. Te słuchawki tak się dopasowują idealnie do głowy i je możesz wyginać TP. Tam w środku, tam na górze to nic się praktycznie nie umamie, chyba żebyś do góry, o nie wiem, jeszcze bardziej, bo to tam to same kable w sumie są. I co jeszcze? No tutaj z boku zarąbisty też design tego wszystkiego. Ale dobra, oprócz kwestii designu to jeszcze od kwestii technicznej. Tutaj w środku, jak jest ta wkładka i żeby słuchać, to one są specjalnie tak zrobione, żeby jak powiedzieć, żeby nie czuć, że się je nosiło. Osoby bez okularów w ogóle nie będą odczuwać, że nosi się te słuchawki. A osoby z okularami, przez to, że tutaj muszą przejść okulary, będą nosić, no bo jednak bądź co bądź te słuchawki troszeczkę będą dociskały, no ale ja nagrywam i o wiele, i to o wiele lepiej, jak to się mówi, no jest niż na moich starych słuchawkach, na których wcześniej nagrywałem i to w ogóle tak, nie czuć, że się nosiło te słuchawki, uszy nie są takie spocone, co jeszcze można powiedzieć o nich, no tyle, no co w sumie powiedziałem, no o tych wkładkach i w ogóle.
To są specjalne w środku jeszcze takie, to jest taka jakby gąbka czy coś, tylko że to jest taka właśnie jakby wiecznie zimna gąbka, taka żeby właśnie uszy się nie pociły. Jeszcze bez kwestii, zanim pokażę pudełko, jeszcze mogę pokazać, o tutaj mikrofon. Mikrofon też zarąbisty, nie odepnę go, bym wam pokazał dokładniej, ale no bym se stracił, kurwa, zdolność mówienia do was. Można jakoby wszystkie strony wywijać, on to bez problemu, nie? Tylko że po co? Jak się rozmawia to zazwyczaj w takim setupie, albo nie wiem, jeszcze bliżej. No. I więc tyle ogólnie samego widoku słuchawek. Teraz bardziej od kwestii technicznej wam je wytłumaczę. Zarąbiste są, nie mam do nich problemu. No i teraz wam przedstawiam pudełko. Pudełko jak tam pudełko, wszyscy wiemy. Pięknie, ładnie. No i dobra. I teraz kwestie techniczne. Tu są cztery najważniejsze rzeczy, co posiadają te słuchawki. Mikrofon odczepialny, przejściówki. No to przejściówki to tam nie opłaca mi się nawet wyjmować. To po prostu jest do laptopa i do komputera, bo teraz nowoczesne laptopy mają tak, że jak to się mówi, mają jedno wejście audio. A na przykład jedno wejście audio, jakie było tutaj w oryginale, zanim zamontowałem tę przejściówkę na USB, tutaj tą konkretnie, o, to po prostu by mi łapało tylko audio i bez mikrofonu. A tak to na przejściówce łapie mi jednocześnie i audio, i mikrofon. To jeszcze można powiedzieć, no, tutaj to co mówiłem jeszcze, te, zobaczę czy widać w ogóle. A, widać na luzie. Dobra. No i tutaj to co mówiłem, te zimne wkładki Ice Silk AirPod, no to są te, nie wiem jak to po angielsku jest, no ale po prostu, że jakby taki mroźny, membranowy wkład, żeby no właśnie nie pociły się uszy ani nic. No i najlepsze możliwość, co mogli wykonać. Te słuchawki, teraz wam powiem, kosztowały 100 zł. A zauważyliście rodzaj audio pomiędzy starymi moimi słuchawkami, a tymi nowymi, a to wszystko jest zawdzięczam temu. Otwarty jest w ogóle ten, to gdzie się nagrywa audio, to gdzie się w ogóle głos wydobywa, to jest otwarte, nie? To jest po prostu, jak możecie zobaczyć, przerobione wieloma warstwami i to jest piękne, bo nie dość, że przez to, że tu jest przerobione wieloma warstwami i jest przepływ powietrza, no to właśnie jeszcze przez te zimne wkładki, no jest cyrkulacja powietrza między uszami, dlatego ci się nie pocą, to jeszcze jest bardzo czysty dźwięk, zarobiście to słychać przez to, ja naprawdę Z DJ-ki w Gdyni, te moje stare, to one nie są porównywalne, rozumiecie? Z DJ-ki, co kosztowały paręset złotych, no może parę lat temu, ale paręset złotych, nie są porównywalne do tych za stówę. No i w ogóle, no widzicie, czystość takiego dźwięku jest niewyobrażalna. Dobrze, chyba wszystko pokazałem z moich słuchawek. Teraz pokażę wam. Teraz słuchawki leżały z boku, ja mówiłem do słuchawek tak jakby z daleka. Nie wiem, jaka będzie jakość mikrofonu, no ale teraz proszę. Zobaczcie, teraz normalnie noszę te słuchawki już. I zobaczycie, jaka jest różnica. Bo tak to na tamtych moich starych, które też wam za niedługo pokażę, to jakbym je zdjął, to by ciula, nic nie byłoby widać. Znaczy nic nie byłoby <laughs> słychać. Jakbym sobie je położył tutaj obok. Ale dobra, najpierw jeszcze oprócz tego to myszka. Najprostsza myszka Bloody A70 można tutaj zobaczyć. Plusy tej myszki, że dla graczy Minecrafta można robić drag clicka. Ja nie umiem, nie gram w Minecrafta już trochę długo, za stary jestem. Tutaj są numerki, żeby tak. Najszybszy DPI, normalne DPI i trójka, czyli najwolniejsze DPI, nie? Tutaj proszę o... Tak gładko chodzi scroll. No. I w sumie co jeszcze? Jeszcze tutaj z boku są takie przyciski, aby ktoś sobie chciał zaprogramować na przykład mówienie podczas gry czy coś. Ja mam automatyczne mówienie, bo mam dużo do powiedzenia, więc ja sobie na przycisk nie biorę. A najważniejsza kwestia tej myszki. Metalowe te podpórki dla... No dla myszki. Tak to w plastikowe wchodziły, to na brudu tutaj pomiędzy. Trzeba było wyjmować. W tej mojej starej myszce nie pokażę wam jej, bo schowana już jest, ale w starym myszce tutaj brud się zdejmował i w ogóle to było tak pozdzierane wszystko, a tak to zobaczcie. Praktycznie tylko tutaj z przodu widać jakieś ślady użytkowania, tak to myszka zarąbista, nie mam kompletnie do niej żadnych problemów. Za cenę tak samo kupiłem ją na przecenie 100 zł, ale to już trochę dawno, nawet nie na Black Friday. Po prostu sobie ją kupiłem, bo była na przecenie w sklepie. A to są te moje stare słuchawki od Sony z DJ-ki w Gdyni, jak jeszcze pracowałem. I co jeszcze? No one po prostu też mają dobry dźwięk, no ale no to są typowo do DJ-ki. Mikrofon też jakoś zarąbistego nie mają. Proszę, no to tak samo. Tu są plastikowe, takie rozstawniki, żeby sobie dopasować głowę. Tam są metalowe. Mi się i tak bardziej tamte podobają, no. Tutaj już czuć, jak się nosi dłuższy okres. Tutaj to jeszcze przez to, że To wszystko nie pasuje, bo jak mam za mocno rozciągnięte, to mi uszy uciekają, a ja muszę mieć gdzieś, z uszu mi uciekają, a ja muszę mieć gdzieś tak, gdzie one mi ściskają, więc jeszcze gorzej mam, bo ja mam te zasrane okulary. No i w ogóle tutaj ucho się poci, jakość mikrofonu jest tandetna. No ale no mówię, audio jest jako takie, fajnie słychać wszystko itp., tylko ten mikrofon jest słaby strasznie. No i jeszcze ten design sprzed 30 lat. Dwa kable oddzielne do słuchawek, to już jest od 100 lat niemodne. No ale dobra, no nagrywałem je pierwsze odcinki, teraz mi przyszedł lepszy sprzęt i powiem tyle. Mam nadzieję, że podobał wam się ten film, pokazałem wam, jaki mam w sumie sprzęt, bo więcej nie używam. Jeszcze używam programu do montażu, ale to raczej wszyscy wiemy, jakie są kanały do montażu, każdy ma różny, ale w miarę o to samo zawsze w każdym chodzi. No i co jeszcze mógłbym powiedzieć? No w sumie tyle, no. Pokazałem wszystko, więc dziękuję i do widzenia.